Żenada.
Klęska.
Z przykrością muszę stwierdzić, że ma coraz gorszy gust.
Wyjdź.
Chcesz to zrobić na kanapie?
Może być.
Poza tym byłaś tak beznadziejna w łóżku, że nie mam ochoty o tym pamiętać.
Przecież to jest niemożliwe, żebym ja była beznadziejna w łóżku.
To ja chętnie sprawdzę.
Po prostu uważaj, okej?
No i koniec wolności. I nie zawracaj mi więcej tyłka.
Fajna.
Kto mi wystawi taką opinię? Sylwia czy Paulina?
Obie.
Zdrowie szwagra.
Byłego męża. Byłego chłopaka.
O Jezu, to on!